Yo, siemano, z tej strony JustMark. Dzisiaj pogramy w Roblox. W SharkBite. Jestem default skin. Nie robiłem sobie jeszcze skina. Łopanie. Chyba zabłądziłeś. Dobra, okej. O, na przykład tutaj można spotkać w Robloxie takie coś. Nie wiem, jak się to nazywa, dziwny okaz. O, nie jestem rekinem. Szkoda. Mamy łódki. Wybierzmy sobie kaczkę. O, ktoś mnie zaprasza. Ło, popłyniemy z nim. Nice. Dobra, no. Co to za łódka? Nią można pływać? Nie. Mam pistolet, patrzcie. Podaj się. Mogę ich zabić? Hmm? Siadłem, dobra. Ło, co się dzieje? Co za dziwne rzeczy. O, shark został wypuszczony. W ogóle czemu nie ma? No pięknie. No to zostaliśmy na pożarcie. W ogóle czemu nie ma muzyki? Halo? Co jest? Setting. A. O, teraz jest. Dobra. Rozumiesz, co mamy robić? Mamy zabić rekina. To... No, strzelaj właśnie tam. Czemu my go nie trafiamy? Houston, mamy problem. A może ciszej weźmiemy ją? O, tak może? Gdzie on jest? Powiem tak, ja idę do kaczki. O, popływam se. Rekin tam jest. Dobra. Kto to tam pływa? Nie wiem, ale nudno będzie w tej rundzie. Dobra, płyniemy jak on. Królik, pomóż mi! Tak, tak. Uff. Mamy zbawiciela. Dziękuję ci. Jesteś najlepszy.
Tam jest rekin. Podpłyń do niego. Dobrze, płyń tam. Bardzo dobrze. Dobra. Zniknął. A, rekin został zabity. Jakby chcieli, jak chcecie mnie zaprosić do znajomych, to macie nazwę.
Czekaj, tu, o, tu macie nazwę. Tu o, JustMark Y, T, T, T.
Nie.
JustMark Y, T, T.
O. Możecie mnie zaprosić do znajomych, możemy razem zagrać w różne gry. Dobra, co tu robić jeszcze? Nie mam Robuxów. Nie wydaję pieniędzy na gry. No chyba, że jakieś fajne gry. To wtedy tak kusi mnie, nie? Dobra, zapraszam wszystkich do mojej kaczki pięknej. Dobra, jedna osoba doszła. Zostawcie subskrypcję na kanale i łapkę w górę. Jak będzie pod tym filmem z 5 łapek w górę, wtedy nagrywam kolejny odcinek. 5 łapek to nie wyzwanie dla nas. To nie wyzwanie dla was. Albo dla nas. To nie wyzwanie dla nas. Więc dobijmy tak z 10 łapek w górę, wtedy będzie kolejny odcinek z Robloxa. No chyba, że chcecie z innej gry, napiszcie z jakiej. To was posłucham. W komentarzu oczywiście. Gościu, no dawaj tu na pakę. No. No ale siadnij. Robaki w dupie ma. Zostawiamy go. Nie strzelaj we mnie. Idziemy rekina strzelać. A nie mnie. Co to tam takie zielone jest?
Czy to jest Mikołaj? Ja, dzień dobry, Mikołaju. Ja, jest taki wóz?
Ja takiego nie mam. Skąd? Może w sklepie jest. Dawaj, zderzamy się. Fight.
Dobra. Ale trudno się steruje tutaj. O nie! Widzieliście, co zrobiłem? Jakie triki. Nie umiem. Dobra, wyskakujemy. SOS. Pomóżcie nam. Pomóżcie nam. No i co? Znowu zniknął rekin. Nikt go nie zabił. O, tu macie moją nazwę. O, tutaj. Zaproszę do znajomych. Przyjemne. Nie wiem, czy wszystkich. Bo Max Friends to chyba 200. No i ja tyle nie będę miał na bank. Napiszcie w komentarzach, co chcecie, abym nagrywał, bo to od was zależy. Od was zależy, co będę nagrywał i czy będę w ogóle nagrywał. Abym nagrywał, musicie mnie motywować, a motywować... O! Oh my god, jestem rekinem. Aby mnie zmotywować do nagrywania, musicie zostawić subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, łapkę w górę, oczywiście. I wtedy, no, będę nagrywał dalej. Okej, tu samouczek jakiś jest. O, będę miał takie coś pokazane, gdzie są ludzie. O, nie, tu gdzie są ludzie, a tu gdzie są łódki, dobra. Już wszystko rozumiem. Ale ich zjem. Ja też tak mogę leżeć? Ja nie mogę. Ja patrzcie, jaki ludzek ze mnie jest. Normalnie. Szkoda, że wakacje się skończyły. Dobra. O, mam jakieś 70 zębów. Wow! Patrzcie, co robię za salta. O! Samouczek pokazywał, że tam są ludzie. No dobra. Pędźmy tam. Dobra, gdzie te ludzie są? O, patrzcie! Zjadłem jednego. Oh man. Fajna ta gra. Znikł? Wyszedł z gry, czy co? Dzień dobry. Przychodzę z pokoju. Nie musicie mnie strzelać. Po prostu jestem głodny. No właśnie. Jestem bardzo głodny. Tu nie ma ludzi. Tu są jakieś ludzie? Tu też już nie ma ludzi. Dobra, to płyniemy tam. Tam czuję krew. I popłynę po nią. Płynę. Płynę. Płynę, płynę po nią. Wow, statek! I zjadłem kogoś. Nie wiem, czemu on tam był. Miał... Nikogo tu nie ma? Serio?
No nie ma tu nikogo. No dobra, to lecimy tam, po nich. Kozaków. Lecimy po nich. Co to było? Wodorosty. Wow. Ło, jak się dziwnie steruje. Gdzie oni byli? Tam. Tam jest krew. Lecim. Lecim, lecim. Kurde. Co? Tu coś było? Dobra. Co bliżej? Nie wiem, co jest bliżej. Tu coś jest. Co? A to te kaczki, dobra. Przepraszam, przepraszam was, kaczki. Pyk. Jestem wielkim rekinem. No i gdzie są ludzie? Tam są. Płyniemy tam. Dobra, tu mamy jednego. Jesteście moi. Nie macie już szans ze mną. Tam jest jeden. Ale smaczny to jest. Co we mnie strzelasz? Ile ich tu było? Normalnie całe gniazdo. Nie. Tam coś jeszcze było. A nie, to boja, dobra. To... Halo, halo, czy ktoś tam jest? Dobra, nurkujemy i płyniemy do nich. Patrz, patrzcie, co robi, nie? Pyk, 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 pyk. Oni się tego nie spodziewają. Płynę. Spacja. I zaraz są zjedzeni. Dobra. Jeszcze 50, 40 sekund jeszcze.
No, oni tak szybko płyną? Nie, doganiam ich. Pyk. I zaraz zjedzeni są, nie? O, tu jeszcze jest jeden blisko. No i siemanko, uszanowanko. Ej, nikogo tu nie było? Nie musiał ktoś być oczywiście.
Co? Ej, noc jest. O nie. Teraz gorzej widzę. Dobra, tu nikogo już chyba nie ma. Prawda? O nie, przegrałem. Dwie osoby przeżyły. Ale robię backflipy. I... O, czemu umarłem? Rozpadłem się na kawałeczki. Patrzcie, mój brat. Bliźniak. Czekaj na mnie. Zaraz kończymy odcinek. Jeszcze jedna runda i kończymy. Cześć, bracie. Bliźniaku. <gasps> To jest dla mnie, dziękuję. Jesteś miły. Dawaj mi to.
Co to jest? Nie wiem. Nie umiem angielskiego.
Wow. Co oni tam piszą?
Co napisałeś? Hashtag, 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 hashtag.
Dobra, bierzemy naszą albo teraz coś innego. To wygląda na szybką łódź. Zapraszam do nich jak najwięcej ludzi. O, Polska! Co oni tam piszą? To baba... Baba. No nie wiem czemu. Turk napisze siema. Siema. Polska, to ty. Cześć Polska. Dobra, wsiadamy tu. O, to jest inaczej niż w kaczce. Dobra, i płyniemy. Wielki rekin już wypływa z wielkiej klatki. Idziemy ratować. Światła mogę zapalić. O, zapaliłem sobie światła. Dobra. Panie! Wywaliłeś się. Baba! Wskakuj do mnie. Ej, rekin płynie. Ej, zjadł mi łódkę. O nie! Ale nadal żyje. Czemu ta łódka się nie topi? Dziwne. Dobra, płyniemy. Ojć! Walnąłem coś w wyspę. Ale trochę mi zepsuł tą łódkę, bo tak dziwnie się ją steruje. O! Dlatego. Patrzcie, co ja za triki robię. Trzeba lata praktyki się uczyć, aby robić takie triki. Ja się uczyłem dopiero jeden dzień. I już umiem takie. O, widzicie?
Co to? A to powietrze? O nie! Powietrze zaraz mi zabraknie się. Dobra, szybko. Pyk. I mamy powietrze. Dobra, gdzie jest ten rekin?
Co tak kozaczył? Tam? Tam jest human. Dobra, nie ma rekina. Tam jest. Dwa rekiny. Ja się kryję. Czemu są dwa? To pewnie na tej informacji pisało, że dwa rekiny. On płynie do naszego człowieka. O nie, zjadł go. Dobra, ja się kryję. Nie, ja zostanę sam. On zjada tą łódkę. Ja zostałem sam. Proszę państwa, czy ja przeżyję to 100 sekund? Trzy rekiny! Co jest? Czemu trzy? What? Czemu trzy rekiny nagle są? Byli dwa. Dobra, nie strzelałem w niego. Przeczekamy. Chyba mnie zauważył? Nie zauważył mnie. Jak ja to wygram, to nie wiem. Piszcie w komentarzach hashtag Marek umie grać. O nie, już płynie po mnie. Pyk! O. No, wygrali. Jeszcze zginąłem, dlaczego? Dobra. Ja już żegnam się z wami i do zobaczenia.